Good.
Ja bym był, to bym pomógł. Ja się tam nie boję. Cośniecoś potrafię.
Co?
Cośniecoś potrafię.
O kurde. Matko jedyna. To pan ćwiczy?
Cośniecoś potrafię. Ja się nie chwalę, ja mam talent.
Co ty tutaj sobie wisisz? I długo tu wisisz?
Pół godziny, kurwa. I co?
No kurwa, pomagam ci, kurwa, nie da rady, ty.
Tak daj radę, kurwa.
Nie da rady, ja ci nie dotknę, bo ty śmierdzisz, kurwa.
Wiesz co?
Co?
Czasami, aby zobaczyć prawdziwą konfrontację sztuk walki, nie potrzeba wcale klatki MMA. Rasowa konfrontacja uderzacza z zapaśnikiem, ale to uderzacz atakuje. A pierwszym klinczem jest middle kick, przechwycenie i pierwszy raz prowadzenia walki do parteru, ale szybciutko. Proszę, jaki balans, wiele lat w klasztorze Shaolin daje jednak swoje rezultaty. Drop kick i już rozpędza cepy niczym Wanderlei Silva. I czy to może za chwilkę się skończyć? Ale świetne sprowadzenie. To będzie koniec pojedynku? Nie. Jeszcze ponownie będziemy na środku tej magicznej uliczki. Jeszcze raz zobaczymy kolejne fantastyczne sprowadzenia w wykonaniu naszego zapaśnika. Niebywałe, co tu się dzieje w tym pojedynku. Chwyt za głowę i bezradny jest nasz striker. Czy jest w stanie jeszcze zmienić coś w tym pojedynku? Low kick! Ale soczysty low kick i walka sprowadzona do parteru. Co tutaj się dzieje? Co tutaj się wydarzyło? Jeszcze wciągnięcie do gardy, ale teraz popełnia błąd, oddając plecy. Jeżeli zapaśnik tak jest, wyciągnie biodra, to może być w kapitalnej sytuacji, aby kończyć ten pojedynek. I jest poddanie, jest bardzo mocna technika. Jeszcze tam niczym bolojankę w Jeana Claude'a Van Damme w Club Sport, czy tym magicznym proszkiem próbuje oślepić swojego rywala. Jest szybka konsultacja sędziowska przez telefon, czy można już przerywać, czy będzie koniec tego pojedynku. Mocny uchwyt, morderczy uchwyt i koniec! Wow! Ale pojedynek!
Upgrades.
Boom fight!
Znikaj mi teraz, kurczę, żeby obciachu nie robił. Szanuję ciebie, kurczę. Zostaw ten towar, spierdalaj.
No. Uciekaj.
Idziemy do tego kierownika.
Uciekaj, kurwa.
Idziemy. Idziemy do tego kierownika.
No.
Wyciaż.
A?
Ale ci się udało. Nie kurczę.
To jest nasze. Też. Też co?
Spierdalaj z tym wózkiem, bo jeszcze on będzie sprzedany.
To się pierdalaj co?
Na razie szanuję cię, kurczę, nie chcę ci przyłożyć.
Idź stąd. Idź stąd. Idź stąd. Taniec z gwiazdami!
Tango! Tango mi oga.
Kill him.
O kurwa.
Kurwa mendo! Jebana!
Co ty, no, odpierdalasz?
Jedź, jedź!
Dwóch go!
Gnoju pierdolony! To są nasze puszki, a nie twoje.
Ten wózek jeszcze sprzedam. Nie uszanowałeś.
Wypierdalaj stąd!
W ogóle kurczę, nie fajny z tym wózkiem. Czesiu, to jest Milan i miłość.
Closer, quick!
Could we move along?